Dzisiaj Bóg docenił króla Salomona, który spośród wielu potrzeb, przecież rozpoczynał rządzenie, miał bardzo wiele potrzeb, wybrał tę najważniejszą, która otworzyła mu i uporządkowała drogę do sprawowania władzy, do zapewnienia pomyślności i błogosławieństwa dla całego narodu i dla niego samego osobiście. Rodzi się taka refleksja, że pośród wielu potrzeb my dobrze byłoby, gdybyśmy zważyli ciężar tych potrzeb, to znaczy ich wagę, ich celowość, ich odniesienie, kontekst, żebyśmy wybrali tę najważniejszą, ponieważ wydaje się, że możemy prosić o wszystko Pana Boga, ale kiedy trafiamy w tę potrzebę najistotniejszą i o nią prosimy, to wtedy otwiera się droga do tego, żeby Pan Bóg nam w tej dziedzinie, o którą prosimy, pobłogosławił, ale także, żeby nam dorzucił. Tak jak królowi Salomonowi Pan Bóg powiedział, skoro prosiłeś o to, i to była bardzo celna prośba, to również dorzucam Ci do tego jeszcze bogactwo, jeszcze inne rzeczy, które Ci się przydadzą. Pan Bóg tak działa, a my możemy tak prosić.